Witam wszystkie wagi i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca października. Oj, będzie się działo. Aż trzy planety w Waszym znaku i to podczas urodzin, czyli spełnienia marzeń, spełnienia życzeń dla wszystkich wag, dla tych, którzy mają teraz urodziny do końca miesiąca. Niech wszystko Wam się udaje, niech marzenia się spełniają. Aż trzy planety w Twoim znaku, i Słońce, i Merkury, pomimo że jest w biegu wstecznym, on będzie także w biegu prostym, ale także Mars oznacza, że te trzy planety pozostaną z Wami w horoskopach solarnych, <clears throat> czyli rocznych, na następne 12 miesięcy, czyli aż do urodzin. To jest siła po Twojej stronie, to jest moc, tak? Czyli ten Mars dodaje Wam więcej mocy, więcej zdecydowania, więcej pewności siebie, więcej motywacji. Tutaj masz decydować, masz działać, ale przede wszystkim Mars należy do barana, idę do przodu. Nie zatrzymuję się, nie patrzę do tyłu, nie patrzę na boki, nie muszę się innym podobać, ale wybieram sobie cel.
Ze słońcem w Twoim znaku na pewno będziesz się czuła teraz bardzo dobrze, droga Wago, tak? Czyli to jest więcej sił witalnych, poprawa wyglądu, poprawa Twojego imidżu, ale fokus jest na Ciebie, tak? Czyli masz ogromną energię, pomimo że w tym miesiącu będzie się bardzo dużo działo i są poważne aspekty, szczególnie Marsa i Merkurego w Twoim znaku, które te dwie planety będą tutaj wariować, ale siła jest po Twojej stronie. Ty masz tego Marsa, Ty masz tego Merkurego, co oznacza, że Ty decydujesz, że Ty wybierasz, że Ty masz się decydować, <clears throat> że Ty masz podejmować inicjatywę. Ty masz nawet ryzykować, jeżeli czujesz się z daną sytuacją, z daną decyzją. Ty masz myśleć o sobie i tą energię, jak się czuję, jak to odbieram, ta energia będzie pozytywnie wpływać na wybór. <laughs> Nie tylko pracy, bo Merkury i sposobu zarabiania pieniędzy, ale także tematów relacji. Tak? W jakiej relacji czuję się dobrze, jak ma ta relacja wyglądać, czy mam wchodzić w relację, czy mam brać ślub, czy mam się zaręczać, czy mam rezygnować, czy mam uciekać, czy odchodzę, czy lepiej pracuję więcej ze sobą, ponieważ Merkury jest w biegu wstecznym w Twoim znaku, będzie tutaj bardzo dużo myśli, będzie bardzo dużo idei, będzie bardzo dużo rozmów, będzie bardzo dużo spotkań, ale z Merkurem w biegu wstecznym do 18 przede wszystkim Ty zmienisz swoje myślenie, Ty zmienisz swoje decyzje o relacjach, o partnerstwach wszelkiego rodzaju. Tu mogą być pomysły na tym, co trzeba zrobić, gdzie trzeba właśnie włożyć więcej energii, gdzie trzeba coś zainicjować, gdzie trzeba podjąć męską decyzję, tak? Czyli ta energia pozostaje przede wszystkim przy Tobie. I z Merkurym w retro do 18, <clears throat> jeżeli chodzi o pracę, rozpoczynanie pracy czy rozpoczynanie nowych projektów, nie jest to dobry czas, także na jakieś tam większe zakupy sprzętu elektrotechnicznego, ale widzę, że pojawiają się nowe pomysły z przeszłości, ex-partnerzy, ex-partnerki, wiadomości od kogoś, kogo może już zapomniałeś, że będzie dużo dyskutowane, dużo rozmawiane, ale uwaga, tak? Czyli jeżeli ten Merkury będzie jeszcze w następnym miesiącu, jest to bardzo dobry czas na biznesy, na interesy, na zarabianie pieniędzy, handlem, słowem, słowem pisanym i mówionym. Wszystkie biznesy, które są oparte na współpracy i na kooperacji, powietrze, czyli w internecie, czy też nowoczesne jakieś metody pracy, praca, nauka, tak? Czyli podejmowanie na przykład jakiejś decyzji o szkoleniu dalszym, o nauce, o dyplomach, o studiach, ale także o pracy w internecie, tak? Czyli widzę, że tutaj się pojawi. Uwaga jednak, tak? Czyli ponieważ aż trzy planety, i Słońce, i Mars, i Merkury poprawia Twój imidż, tak? Czyli ze Słońcem jak wchodzisz, no to wszystkie osoby patrzą na Ciebie, czuć, tak? Czyli te osoby, które mają Słońce w pierwszym domu, od razu widać, tak? Czyli ta osoba świeci w cudzysłowie, że wiele osób się na nią patrzy, że ma siłę, że jest szczęśliwa, że jest zadowolona. Negatywną cechą byłoby teraz ważyć, czy też nie decydować, tak? Czyli ja przede wszystkim stosuję metodę, jeżeli nie wiem, co mam robić, też decyduję, tak? Czy też podejmuję jakąś decyzję, ponieważ nawet z tym Merkurem w biegu wstecznym może być tak, że decyzję można zmienić, tak? Czyli za tydzień, za dwa, 18 możesz powiedzieć, zmieniłem swoje zdanie, czy zmieniam swoją decyzję, pomyliłem się, zrobiłem źle, czy też wcześniej myślałem tak, a teraz myślę inaczej. Czyli każdą decyzję możemy zmienić i możemy poprawić. I to po prostu postaw sobie jako taki priorytet, tak? Czyli najgorzej jest nie decydować, najgorzej jest czekać, najgorzej jest właśnie robić coś, czy też mówić coś, co inni oczekują, ale przede wszystkim stać do siebie. I to będzie wymagało, ponieważ w tym miesiącu Mars i Merkury nie tylko łączą się, tak, ze sobą, ale także Słońce, że Ty będziesz szybciej podejmowała jakieś decyzje, że Ty będziesz szybciej działała, że Ty może wypowiesz coś, co nigdy byś nie powiedziała, ale także jeżeli chodzi o jakieś tam biznesy czy interesy, to tutaj bym przeczekała na przykład sobie do 18 i starała się daną osobę przetrzymać, powiedzmy tak to określę. Szóstego bardzo ważny nów Księżyca podczas tego dnia w Twoim znaku, czyli dotyczy Ciebie, Twoich pragnień, Twoich życzeń, tematów relacji, tematów partnerskich, tematów pracy, tak? Czyli Merkury, zmiany Twojego sposobu myślenia, mówienia, komunikacji, tematy zarabiania pieniędzy, ale także Twój imidż, ponieważ Pluton <clears throat> rusza w bieg prosty, może to dotyczyć tematów przeprowadzki. Wchodzę w partnerstwo, czy też biorę ślub, decyduję się, dobra, zaręczam się i biorę ślub i temat przeprowadzki, tak? Czyli radykalne zmiany życiowe w domu, tak?
Dotyczy teraz trzecie dekady, tak, jeżeli chodzi o mieszkanie, o dom, o budowanie domu, o przeprowadzkę, o wyjazdy za granicę. Pierwsza i druga dekada ma już za sobą ten kwadrat tego Plutona. Tylko teraz urodzeni druga połowa trzeciej dekady, tak, czyli ostatnie urodzone wagi w trzeciej dekadzie, tematy domu, tematy rodziny, tematy oczyszczenia, jakieś tam związane z mamą, z ojcem, z babcią, z tym miejscem, twoje pochodzenie, temat kraju, mieszkam w tym kraju, wyjeżdżam, tak, czyli z Plutonem ma się przede wszystkim zmienić coś radykalnie i stworzyć ten dom w zupełnie innej formie, nie tak jak kiedyś miałeś, nie tak jak kiedyś otrzymałeś, otrzymałaś ten wzór od rodziców, ale twój dom, twoja rodzina ma być na twoje wyobrażenie, gdzie czujesz się dobrze, gdzie czujesz się bezpiecznie. Po nowiu Wenus przechodzi do znaku Strzelca i to jest super informacja, ponieważ ustawia się w sekstylu od 7 do 30, stoi w pozytywnych aspektach do końca miesiąca, nowe szanse, nowe możliwości na miłość, na relaks, na nowe partnerstwa, na naukę, na robienie stron internetowych, na biznes, na zarabianie pieniędzy, na rozwój kreatywny, jeżeli chodzi o strony internetowe, jeżeli chodzi o pracę online, jeżeli chodzi o jakieś tam inne możliwości, ale także tematy znowu nauki, przekazu wiedzy, przekazu informacji. Kto chce zakładać jakieś fundacje, szkoły, przedszkola, czy też uczy online, <clears throat> za otwieranie czegoś nowego dopiero po 18, kiedy ten Merkury, kiedy ty masz tego Merkurego i tego Marsa, ty masz decydować. Ty masz po prostu, energia jest w twoich rękach, tak? Co ty z tym zrobisz i to ten Mars mówi o tym, że ty decydujesz, ty idziesz do przodu, ty nie zatrzymujesz się, ale właśnie masz działać i inicjować. 8, 9 i 10, uwaga, tak? Czyli Słońce w twoim znaku właśnie łączy się z Marsem, łączy się z Merkurym i Merkury z Marsem, tak? Czyli bardzo duża taka energia to może być, że jest jakaś nerwowość, jest jakiś pośpiech, że gdzieś się śpieszysz, gdzieś jedziesz, dodajesz gazu, biegniesz, lecisz, nie widzisz tramwaju i tak dalej. Jednocześnie jakiś napływ wiadomości, napływ informacji, że trzeba będzie szybko z kimś rozmawiać, czy szybko odpowiadać, czy nie wiem, pali się <laughs> w drugim pokoju i tak dalej. Żartuję, czyli chodzi o komunikację. Tutaj podczas tych 3 dni bym uważała, zmniejszyła właśnie tempo, zastanowiła się, co jak rzucam, jeżeli chodzi o słowa. Tu możesz szybciej coś wypowiedzieć, tu możesz szybciej coś zrobić, ty masz to robić, ale pamiętaj, że tutaj będą konsekwencje tego wszystkiego, czyli podczas tych 3 dni, 8, 9, 10 bym uważała.
11 bardzo ważny dzień dla Ciebie. Saturn, który stoi w pozytywnym aspekcie w sekstylu, nowe szanse, w trygonie nowe szanse i nowe możliwości, rusza w bieg prosty, tak? Czyli bardzo dobry czas dla osób, które tworzą kreatywnie, które chcą otwierać własnej działalności, które były zahamowane w jakimś sensie. Temat dzieci, tak? Czy też temat narodzin jakiegoś dziecka, czy też masz w planie mieć dziecko. Tutaj będzie rozjaśniane w każdym bądź razie, ale także tematy partnerstw, tematy miłości, rozwój hobby, rozwój pasji, rozwój zainteresowań lub też to, co jest Twoim hobby, to, co jest Twoją pasją. Jeszcze od tego momentu, od 11 to ruszy, tak? Czy też będzie zabezpieczone, tak? Czy też będzie w jakiejś formie przynosić Ci pieniądze na następne 30 lat, tak? Czyli bardzo dobry czas i 13, 15, ale także 19, bardzo dobry czas. Wenus w Strzelcu stoi w pozytywnym aspekcie do Saturna, Słońce w Twoim znaku tworzy trygon do Jowisza, 15 i Mars w trygonie do Jowisza. No super czas, jeżeli chodzi o romans, o miłość, o aspekt szczęścia, o aspekt wygrania, <laughs> o rozwój kreatywny, o poznanie jakiejś ciekawej osoby, o otworzenie się na nową relację, ponieważ ten Jowisz i Merkury będzie ruszał także 18, tak, czyli czas ekspansji, czas radości, tematy miłości, tematy rozwoju artystycznego, kreatywnego, więcej przyjemności, więcej radości, więcej zadowolenia, załatwienie pozytywnie jakichś spraw związanych z dzieckiem, czy też te osoby, które chcą dziecko, czy czekają na dziecko, tutaj też mogą mieć <laughs> to dziecko, czy też Ty realizujesz swoje projekty, które masz aż od dzieciństwa, jednocześnie z Merkurym. Od 18 można na przykład otwierać własne działalności, można zaczynać pracę. Tutaj widzę, że pieniądze będą płynąć jeszcze od 18, ale także w następnym miesiącu. Tak długo zostanie Merkury i razem z Marsem do 30 w trygonie do Jowisza. Te decyzje, które podejmiesz, no będą uhonorowane naprawdę koroną, tak? Czyli super czas. 20 znowu uwaga, tak, czyli pełnia w znaku Barana, podczas której Mars stoi w kwadracie do Plutona, tak, czyli bardzo niebezpieczny aspekt w świecie, że może być dużo agresywności, dużo destrukcji, dużo w świecie sytuacji przemocowych. U Ciebie chodzi przede wszystkim o jakąś sytuację w domu, związaną z domem, związaną z rodziną, czy też z krajem, w którym mieszkasz. To może być, że chodzi o jakieś mieszkanie, że chodzi o dom, chodzi o zakończenie jakiejś złej energii, która jest związana, że masz to zakończyć, tak? Czyli ty masz podjąć tą decyzję i nie wchodzić w jakiś układ, nie wiem, z babcią, czy z mamą, czy z kimś tam jeszcze, że jesteś uzależniony, czy że jesteś manipulowany, czy że jesteś wykorzystywany w jakimś stopniu i tu podejmiesz bardzo ważną decyzję, ale proszę pomału, bo aspekt jest niebezpieczny. 23 Słońce przechodzi do znaku Skorpiona i 30 Mars podąża do znaku Skorpiona, czyli kończy się czas Twojego Słońca do 23. Wykorzystaj, zrób jak najwięcej z tym Słońcem. Merkury i Mars pozostaje w Twoim znaku, ale Słońce przechodzi do drugiego domu, a to jest bardzo dobry czas na zarabianie pieniędzy, czyli od 23 października przez następne 4 tygodnie widzę, że więcej zarabiasz, że czujesz się bardziej zmotywowany, zmotywowana, więcej pewności siebie, więcej zdecydowania, więcej pieniędzy, ale także Mars, który 30 przejdzie, że będzie dużo pracy, że będziesz dużo zarabiał, ale także w Skorpionie jest to dużo pieniędzy, pełna determinacja, pewność siebie, zdecydowania, czyli jak ten miesiąc, tak, są właśnie dni, gdzie trzeba uważać lub gdzie trzeba działać, fokus ma być na ciebie, tak? Czyli to moja rada, nie oddaję tej energii innym, nie oddaję tej energii temu, co usłyszę, nie mówię, nie robię tego, co Krzysiek, Józek czy ktoś tam jeszcze ode mnie oczekuje, ale kieruję się tym, co czuję, tak? Wchodziłabym w zielone, nosiłabym zielone koszulki w tym miesiącu, czy zielone sznurki, czy cokolwiek, coś zielonego, czy zielony portfel, obojętnie, czy skarpetki, ale polegałabym na swoich emocjach, polegałabym na swoich uczuciach i robiłabym to, z czym mogę się naprawdę identyfikować. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, życzę Wam wspaniałego, wspaniałego miesiąca, spełnienia marzeń, spełnienia życzeń. Zapraszam do lajków, do komentowania, do subskrypcji mojego YouTube kanału. Wszystkie informacje znajdują się pod nagraniem. Powodzenia i spełnienia marzeń na urodzinki.